Trwania rzuć wszystkie liście. Dzięki temu drzewo nie osłabi się i nie uschnie.
I w ten sposób przetrwa aż do wiosny. Pa, pa!
Wersja polska, Studio Publishing.
Za chwilę Tejna i Strażnicy Amazonii.
O ja cię serce, ależ ty szybko bijesz.
To dzięki mistrzowi Do.
Ta, mistrz Do.
Na imię ma Do! To znaczy droga!
A na nazwisko?
Ping!
Doping.
W TP i woreczek.
Dajemy ci Neostradę na dopingu. Teraz 5 razy szybszy internet w niższej cenie.
Telekomunikacja Polska łączy się z marką Orange.
Oto mistrz Doping.
Szacun.
Szacun.
Ach, jak ja lubię wodę Pepsi. Ciekawe, ile ona kosztuje. Tylko w Biedronce można kupić, to znaczy w Lidlu można kupić kolę Pepsi jedynie 99 zł. Oferta. La, la, la. Kupicie teraz edycja limitowana woda, nie.